Za ciemno jest, popracuję z światłem.
Tak się zaczęłam zastanawiać. A może jest po prostu też na zasadzie co łaska.
Nie, wydaje mi się, że nie.
Albo może mobilnie.
Ale...
Jakie ona jest
Bo to jest taki na deszcz. No, kozak. No bierz te dzbany. Jesteś po prostu niemożliwa. A ja butów nie założyłam. <laughs> Poszłabym w tym. Możesz mi otworzyć tutaj coś? Tak. Dziękuję.
Ja tutaj kręcę.
Skopciu uprzejmy content. A to nie ma...
Co ona będzie patrzeć zaraz?
Nie wiem. No jest jakaś dziwna.
Bo wiecie, jak ludzie źle e, mówią bynajmniej, tak? Bo ludzie mówią bynajmniej stosują jak przynajmniej.
Agnieszka!
Gdzie jesteśmy?
Super, jesteśmy niedaleko łączenia płyt tektonicznych. Jesteśmy gdzieś pomiędzy Ameryką i Europą.
Ale rozmawiałyśmy o Australii.
Zapraszam na kawę.
No.
Jak ja to wszystko przewiozę później. O.
Może baranka jakiegoś.
Tego.
Dobra, spotkałaś się już i sprawdzałaś, co to jest hadok?
Y, to jest taki, to jest, wydaje mi się, że to jest ta ich ryba taka sucha.
To jest ta właśnie.
Sucha ryba?
Nie, nie mieli za dużo.
Współlokator uwielbia suche.
Dolejemy sobie najwyżej, nie? Czy nie można?
No.
No dobra, dawaj. Kanapeczka. Nie kanapeczka, tylko kawusia.
Maskonury!
Hej, hej, hej.
Ej, no właśnie, fajne. Dobra, ja też chcę okno. Kolejny!
That's a real joke.
I pasuje ci.
Sorry, Ola będzie musiały biec jednak. I jeszcze jakiś jeden smrok.
Ej, a tam co jest? Konie czy...
O nie!
A.
Radar mam na barany nastawiony.
Co to, Jula, jest?
Gejzer. Skopciu powiedziała, że ojciec wszystkich gejzerów. Rock and roll! To nie maskonur, tylko... Trochę jak w Sopocie, nie?
Cieplejsza niż Bałtyk. Ostatnio widziała po prostu cudownie. Nie, chyba z drewna plecione. Tutaj nie, jakaś skóra była, jakieś coś. To było tak wygodne.
Kurde, zimno.
So we are known for making the best rye bread in Iceland. People in Iceland have been baking this bread, bread for hundreds of years, and it's still very important in everyday life. The rye bread is being baked actually in the ground. So we are using the natural heat from here to, to bake the bread. It stays over there for about twenty-four hours. Fingers crossed for your lunch, guys. I think we are about
Dawajcie ten bread.
Some bread.
Because we're hungry. Okej, jak tam?
Ciepłe, lekko słodki.
Lekko słodki. Dobry.
Ale słodki.
Jak piernik.
Geotermalna piekarnia. Na piątkę.
Jak tam widoczek? No taki, wiesz, no.
Dupy nie urywa. Ani zachodu, ani maskonura.
Nie znalazłeś maskonura?
Tylko
O, no to lipa.
Tureckich słodyczy, arabskich, takich, bo wszystko jest strasznie słodkie, wszystkie te baklawy i tak dalej.
Tak, No.
To jest strasznie słodkie. Ja? Twoją reakcję.
I?
Ja nie lubię aż takich słodkich. Myślę, że trochę oszukane. Z tą pistacją, taki kremik bardziej.
Z kopciu?
Boję się, jak taką recenzję sobą dajesz.
No.
Z czarną kawą by przeszło jeszcze.
Jestem człowiekiem formatu prezydenckiego.
Tak, a.
Nie.
Nie.
Chcący z sobą zrobić sobie selfie, chcący nagrać rolkę.
Skopciu, przychodzisz na piątkę w następnym sezonie?
Mm.
E, czasami to wygląda jak
O.
Nie jestem wyobrażam sobie pick and rolla między wami.
zespołu rockowego.
Redakcja Dziennika Narodowego odkryła, że Mentzen korzysta z robotów sobowtórów, które równolegle z przysiadów za jednym posiedzeniem.
Nie teraz sobie jaja robią.
Ale to jednak roboty nie są przecież niezawodne.
Dobra, pójdź na Grodzkiego, już mam dość Mentzena.
Po pierwsze, Mentzen ma ich
Twojego kandydata Grzegorza Brauna, który...
Nie, błagam.
Gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą. Szkoda e, Żałować róż, gdy płoną lasy. Chwilą powiedział, ja sobie...
Może następnego, co?
Kochani, bardzo się cieszę z zaproszenia tu dla pana redaktora.
Czerwone korale. Ale ona podkładała głos do tego.
No, no to by mogła właśnie. No.
No a poza tym bardzo lubię kampanię wyborczą. Brałam udział w bardzo wielu. To jest, jeżeli wreszcie dojdzie do
Babcinka. Ale ludzie sobie pomyśli, a nie ma kandydata
A nie ma na kogo, to
wniosku, że to,
na nią, a
na nią.
co powiedział
dobra, tak nazwały, zagłosujmy na
Dobra.
Dotychczas, ustawa
nią. I potem się okazuje, że pół Polski nas nazwały i zagłosowało na
I taki challenge.
no to może
I na
Joannę.
już wtedy głosowanie można, ale ja na przykład nie chcę, a
pięćdziesiąt dwa procent.
A może jakoś
A ona, ale ja nie mam czasu
Pierwszej
a może większość
na to.
no ale
milion
Ale ja lubię kampanię
Ale ja nie mam czasu.
to będzie za późno, dlatego że
wyborczą, a nie te
No.
pierwsze podejrzenie, żeby nie
pięć lat prezydentury.
Tak.